Zobacz, jak powstaje nowoczesny budynek biurowy L P P w Gdańsku.
Znajdujemy się na obiekcie nowego budynku biurowego L P P w Gdańsku. Jesteśmy tuż koło stadionu żużlowego. W tym miejscu powstaje piętnastometrowy trzykondygnacyjny budynek ze strefami sportowo-rekreacyjnymi oraz dwukondygnacyjnym parkingiem podziemnym.
Budowa posuwa się w zawrotnym tempie, a prace trwają w dzień i po zmierzchu, by dostarczyć najwyższą jakość w najkrótszym czasie.
Gigant marki odzieżowej zdecydował się na rozwiązanie stropów termoaktywnych. Firma Uponor dostarczyła system wraz z wsparciem projektowym i technicznym.
System stropów termoaktywnych TABS to system umieszczonych rur w stropach betonowych. Dzięki odpowiedniej temperaturze cała płyta stropowa staje się powierzchnią chłodzącą lub grzewczą. Zimą oddaje ciepło, latem odbiera je z pomieszczeń, zapewniając odpowiedni klimat w pomieszczeniach bez przeciągów i hałasu. System TABS doskonale współpracuje z niskoparametrowymi źródłami ciepła, takimi jak pompy ciepła i fykoli. Montaż stropów przebiega etapami. Najpierw na szalunku montowane jest zbrojenie dolne, następnie na zbrojeniu dolnym układana jest mata z rurą systemem TABS i następnie rury z poszczególnych pętli podłącza się do rozdzielacza. Następnie wykonuje się próbę ciśnieniową i zalewa się strop betonem.
Pomimo nieprzychylnej pogody, prace na budowie nie ustają. Właśnie dlatego Uponor kładzie duży nacisk na prostotę i szybkość montażu.
Dzięki wsparciu technicznemu Uponor mamy pewność, że system będzie działał bezproblemowo przez lata. Ta współpraca to dla nas gwarancja jakości i bezpieczeństwa. W obiekcie zastosowanych zostało sześć tysięcy trzysta czterdzieści metrów kwadratowych stropu aktywnego z wykorzystaniem trzydziestu sześciu kilometrów rury P E X A o średnicy dwadzieścia milimetrów.
Powierzchnia użytkowa budynku to aż siedem tysięcy siedemset metrów kwadratowych, a do jej ogrzania wykorzystano trzydzieści sześć kilometrów rur o średnicy dwudziestu milimetrów.
Ważne jest, aby o systemie TABS pomyśleć w momencie projektu architektonicznego, ponieważ rury są integralną częścią stropu.
Inwestorowi zależało na rozwiązaniach, które zapewniają komfort użytkowania budynku, a jednocześnie będą energooszczędne i przyjazne środowisku.
To rozwiązanie najlepiej sprawdza się w budynkach użyteczności publicznej, takich jak budynki biurowe, muzea i szpitale. Wszędzie tam, gdzie liczy się komfort i energooszczędność.
Systemy te w ostatnich latach stały się bardzo popularne w nowo budowanych obiektach biurowych, których na terenie Trójmiasta większość zrealizowaliśmy, również dla firmy L P P S A. Jest to innowacyjna alternatywa dla tradycyjnych systemów klimatyzacyjnych.
System TABS od Uponor to była inwestycja w przyszłość. Czy chcesz dowiedzieć się, czy to rozwiązanie jest odpowiednie dla Twojej inwestycji? Skontaktuj się z nami.